Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób ze znaku Panny na lipiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Pierwszy tydzień. Widać? Widać. No jeszcze niżej. Pierwszy tydzień wygląda w ten sposób i wygląda bardzo ładnie, ponieważ macie cesarzową, siódemkę kielichów i pazia denarów. Cesarzowa oznacza macierzyństwo i płodność, ale nie tylko płodność w sensie dosłownym, także płodność umysłu, czyli tutaj jest bardzo duża kreatywność. Potraficie realizować jakieś swoje pomysły, czyli nie tylko macie pomysły, o tu zresztą mnie widać też, tu też jest karta kreatywności między innymi. Nie tylko macie pomysły, ale potraficie je realizować i zapełniać, zapewnić sobie dostatek, wygodę, zapewnić sobie to, co wy chcecie, to, co potrzebujecie. Jest to karta działania, ale działacie wtedy, gdy chcecie, to nie jest pod przymusem tutaj. Tu nie ma żadnego przymusu, jak chcecie, to odpoczywacie, macie wakacje, bo to zresztą czas wakacyjny. I tak jak tutaj na załączonym obrazku sobie odpoczywacie, jak chcecie przystąpić do działania i realizować te swoje pomysły, to to po prostu robicie, bo tu macie od razu kartę działania też. I tu właściwie one bardzo współgrają, te karty ze sobą, bo to jest karta, która mówi też o pracy wykonywanej z zamiłowaniem. Ale najpierw trzeba dokonać wyboru, bo potencjałów jest dużo i pomysłów też może być dużo. Dlatego trzeba dokonać wyboru w oparciu o to, co jest dla Was największą wartością i co, co jest dla Was najlepsze, co Wam podpowiada serce. Po prostu słuchać tego wewnętrznego głosu, żeby wybrać, bo wszystkiego naraz nie można mieć, wiadomo. Więc tu trzeba dokonać mądrego wyboru, żeby potem nie żałować, a jak już wybierzecie to, co chcecie robić, to nadać temu realne podstawy, nadać temu yy, realne kształty, po prostu zakorzeniać te pomysły, które tutaj są. Oczywiście nie wszystkie się da od razu, więc yy, dlatego jest to karta wyboru. Czyli macie zdolności kreacji, macie pomysły, dokonujecie wyboru, przystępujecie, no bardzo tu logicznie to wygląda, przystępujecie do pracy, ale jest to praca z zamiłowaniem, yy, jest to praca, którą chcecie wykonywać. Mogą to być podwaliny pod nowe przedsięwzięcia finansowe i nawet wasze hobby może stać się źródłem dochodu. I nie wiadomo, czemu tu się pojawia jakieś niezadowolenie w drugim tygodniu. W drugim tygodniu mamy tutaj czwórkę kielichów.
Czwórka kielichów oznacza, że tutaj zwracacie uwagę nie na to, co trzeba, po prostu kierujecie uwagę na to, co, co was rozczarowuje, co was zasmuca być może. Zamiast patrzeć na ten potencjał, który z tyłu za waszymi plecami jest, jaśnieje, świeci się, zachęca, ale wy na niego nie patrzycie. I tu chodzi o to, żeby przekierować uwagę z tego smutku na ten potencjał, który macie w zasięgu ręki, chociaż nie w zasięgu wzroku, bo wy, wy po prostu jesteście odwróceni od niego tyłem. Do niego tyłem, a można by było się odwrócić przodem, bo tutaj może być miłość, ale może być też sukces i jedno i drugie może być. Więc cóż, macie tu przy sobie jakąś osobę kochającą, czy wspierającą, czy przyjaciela, czy, czy kochanka, czy męża, czy narzeczonego, kogoś bliskiego, obojętnie jakiej płci, bo to nieważne. Macie kogoś takiego przy sobie, kto was wspiera i macie możliwość sukcesu. Piękna karta sukcesu mówi o tym, że jakiś triumf jest możliwy, jakieś zwycięstwo, powodzenie w jakiejś sprawie, czy to w sprawie osobistej, czy w sprawie za, jakiejś sytuacji zawodowej, czyli to może być awans na przykład, może to być uznanie. Jest to osiągnięcie jakiegoś celu. Jeśli chodzi o pracę, to dobre perspektywy w pracy, to będzie wróżyło, jeżeli chodzi o sprawy osobiste, bo tu macie tylko króla kielichów, to może być to powodzenie w miłości na przykład. W przyjaźni też może być oczywiście, no ale tu, tu jednak to są tak mocne karty tutaj, że jednak bardziej ku miłości bym się tu zwróciła, chociaż no mówię, że do pracy, pracy też to może dotyczyć. Chwała, sława oczywiście dla tych, którzy jej chcą, no to też jest możliwe, ale, ale przede wszystkim powodzenie, jakieś zaspokojenie jakiejś ambicji może być też. Dobrze, o, zaspokojenie ambicji może być i przedsiębiorczość duża. Wasze życie zyska nową jakość dzięki temu, że tutaj y, macie dużą taką siłę, a zresztą tam już dziś było, tutaj było w Cesarzowej między innymi. W Cesarzowej była ta moc wasza pokazana, między innymi moc kreacji, kreatywności, moc kreatywności, moc e, działania, moc spełniania, mm, osiągania swoich celów. To są energie sukcesu, obydwie. Macie energię sukcesu, macie tu znowu jakieś świętowanie. Być może będziecie świętować ten sukces, który tam był wcześniej pokazany w drugim tygodniu. A może będziecie świętować coś innego, bo to jest Karta radości. Ale jeszcze po drodze umiar jest. To też jest dobra karta, bo tutaj oznacza harmonię. Dzięki tej harmonii wy tu możecie wiele znowu osiągnąć, chociaż już i tak wcześniej było pokazane, że macie sukces, ale tu znowu możecie coś osiągnąć fajnego. To może być szczęście w życiu osobistym, bo to może być tu jakieś wesele yy, lub coś, coś w tym stylu, jakiś ślub, jakieś zaręczyny, coś takiego. Może to być świętowanie urodzin, imienin czyichś, niekoniecznie waszych. W każdym razie jest to mile spędzony czas w gronie miłych osób, czy to znajomych, czy rodziny. Mogą to być też wakacje. Czwarty tydzień. Kochankowie, wybór trudny. Piątka mieczy, walka. O, coś to ten czwarty tydzień trudniejszy jest. Widać, widać. Kochankowie oznacza trudny wybór, czyli ym, tutaj będzie konieczność dokonania wyboru albo między dwiema partnerkami, albo między dwoma partnerami, albo jeszcze inny wybór, czegoś innego też może dotyczyć. I jest niestety ta piątka mieczy. Mówię niestety, no bo to jest karta konfliktowa, znaczy karta konflikt, karta nie jest konfliktowa, tylko oznacza konflikt. I tutaj no, należałoby się zastanowić, czy warto w ten konflikt wchodzić, bo to jest duży ubytek energii, a energia w ogóle podąża za uwagą. Jeżeli uwagę kierujecie na niewłaściwe tory, no to zasilacie coś, czego nie chcecie. Natomiast jeżeli kierujecie uwagę na fajne jakieś tory, o, to tak jak tutaj, to sobie wzbogacacie swoje życie i lepiej się tego trzymać tutaj. No ale to jest tylko taka rada, no tu nic, nic tu więcej nie będziemy już mówić. Tam mamy dziewiątkę mieczy, tak? Jeszcze zmartwienie na dodatek. No ale to zmartwienie to jest po prostu wytwór waszej wyobraźni, waszego umysłu. Także to nie jest tak, że tu jest jakieś niebezpieczeństwo, tylko wy po prostu uważacie, że coś niewłaściwego się dzieje. No to zobaczymy. A tu już ożywienie jest. Już pod koniec lipca jest ożywienie, wymiana informacji i, i, i ożywienie kontaktów. Także tutaj ta energia takich ponurych myśli szybko się zmienia. Tu są sprzyjające warunki zewnętrzne. I mamy rycerza buław. Bardzo dobrze. Karta zmiany. Karta zmiany podróży, przeprowadzki, flirtów i, i cóż, i czegoś jeszcze, no. Wszystkie, wszystkiego fajnego. <laughs> Życzę spełnienia tych, tych najlepszych energii, radości. Do usłyszenia.